Dzień doberek, kochani, tu Meri.
Mario. I kolejny dzień maratonu. Tym razem, tak, tym razem piąty odcinek.
Maraton numer pięć. <laughs> Piąty odcinek. <laughs> No to dzisiaj wiecie, że ja, bo to dzisiaj nieparzysta, piątkę drapię. A Mario sobie wybrałeś jako krzyżóweczkę małą?
To Meri dziś... A, trzydziesteczkę.
No dobrze, no dobrze, to drapiesz pierwszy. Kochani, trzymajcie kciuki.
Tak, tobie już... Tu już przygotuję dla ciebie też tą zdrapeczkę dużą.
<laughs> Dobrze, no to ty jedziesz pierwszy.
Ona niech sobie tam na boczku leży. A ja sobie, a ja zobaczę, co tutaj w tym maluszku słychać.
Zobaczymy, jak to dzisiaj się potoczy.
No dobra. To,
Zaczynamy.
to szukamy literek. I zaczniemy od literki M. M. I mamy tak, margines, zima, Tymoteusz. No, nawet trzy sztuki były.
Mhm. Teraz będziesz liczył na sztuki?
No zależy.
<laughs>
Na jakość może bardziej.
Okej.
Tu mamy J.
Jedno.
Mhm.
Tak?
Tak. O, dobra.
Um, mm.
Tej literki nie było.
Jaka piękna.
Literka B. I mamy
<laughs> Tej literki nie było.
<laughs> hobby.
Boa u góry.
Jeszcze bo tu się znalazło, dobrze.
To się znalazło.
Kolejny.
Przypełzała.
Tak, przypełzła.
Boa.
Tu mamy literkę C. Mamy w beczce. No nie jest jakaś wybitnie popularna.
No, no właśnie.
Kolejny jest Y. Y, czy mamy gdzieś tutaj Y? Mamy Tymoteusz.
Hobby.
Hobby, tak. I to chyba wszystko.
Malutko, malutko. No, ale zobaczymy.
Następne jest O. No O już jest takie przyzwoitsze.
<laughs> Troszeczkę więcej jest.
<laughs> Dialog. Hobby, Tymoteusz. No ale też tak bez szału.
Bez szału.
Tutaj w tej krzyżówce to za wiele ich nie ma.
No nie. Ale te małe też są fajne krzyżóweczki.
Kolejne jest K. Mamy beczka. Zagadka. Orka. Indeks.
Kosm.
Kosma, tak.
Mhm.
I chyba to tyle.
Dobra.
Kolejne jest W. I mamy Ewa. Nie ma.
Nie ma.
Następne T. Tymoteusz.
No to jak Tymoteusz.
T, T. No nie ma więcej T? No tak by wyglądało.
Nie. <laughs> Jejku.
I D. D tutaj mamy drzwi, mamy indeks.
Nie ma.
Następnie E.
O, tu już więcej.
Ewa, indeks, margines, ster, Tymoteusz.
Tymoteusz się tworzy teraz.
Tak po troszku, po troszku.
<laughs> No.
No może, może. Zobaczymy. I literka S.
No, Tymoteusz.
Tak, też występuje. Tak, mamy Sara, mamy ster, mamy Kosma
Mhm.
i mamy indeks.
Mhm.
Dobrze. Następna to literka U.
To nie ma żadnego wyrazu jeszcze?
Tymoteusz. Nie, jeszcze nie.
No.
Nie ma. Kolejne jest I. Drzwi, Kiribati, zima, margines, indeks, dialog.
Mhm. Mhm.
No i więcej brak.
Mało zostało, nie?
No dosyć zagadka G.
Ho, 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 żeby nie było ani jednego wyrazu. <laughs>
No tak byłoby trochę to dziwne.
No dziwne by było.
Kolejne jest P. Tu jest puli. I to tyle.
U.
I ostatnie to N.
A? Nie, N. N, indeks masz.
U. Indeks.
Jakiś jest, tak, brawo.
Tak, jedno słowo, hurra. Jedno słowo się tutaj stworzyło.
I naprawdę tylko jedno?
No.
Jak przegrane to zawsze były dwie, nie? Dwa wyrazy.
No. Trochę nietypowe. A no tutaj było D, ale to i tak nic nie dawało więcej.
<laughs> Ale nie ma Ada, R nie miałeś,
R nie było.
L nie.
No, na to wygląda.
No nie, faktycznie.
No.
A Z nie.
R T. No faktycznie pusto.
No niestety, no. To co, kochani, bierzemy się za wielką krzyżówkę z numerkiem piątym.
O, troszkę ją tu. O, dobrze.
Dobra. To jedziemy i szukamy. Gdzie to tu jest?
W lewo troszkę.
Aha, tutaj. Niech to tak wiesz.
No, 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 no.
A, niżej tym razem, tak?
No tak by wyglądało.
Mamy literkę E. Tu mamy E i lew. Czy będzie dzisiaj bonus? Jak myślisz?
No, mogłoby być.
Kochani, jak myślicie? Czy coś tu wypadnie fajnego? Co by ucieszyło nasze mordki?
<laughs>
<laughs> Ja tak trochę skaczę na razie. Jak zauważyliście. Bo jak coś szybciej zobaczę, to wtedy wiecie. O, meduza tu jeszcze.
No, jeszcze te literki E tu są.
Poczekajcie, tu jeszcze mam.
Nawet parę.
Mhm. Muszę od początku. Tu mamy jeszcze. Tu. No trochę ich tak się uzbierało, ale to chyba już wszystkie, już chyba zdrapałam. Tu mamy Ewa. Tu mamy... Ja tak śmiesznie jadę, bo ja patrzę raz u góry, raz na dół.
Mhm.
Zamiast tak właśnie po kolei sprawdzać, nie?
Mhm.
No chyba tyle. Mamy teraz Zetkę. Z Dun. Krajobraz. No. Co my tutaj wydrapiemy, kochani? O, mysz. Pozdrawiam myszkę Natki. Natki. Frani. Frania, pozdrawiam, jak jeszcze tam mieszkasz. <laughs> Mhm. I wracamy jeszcze do sprawdzenia. Mm, no nie ma. Maria tam w razie czego sprawdzi, jak mi coś to powie. W drugiej krzyżówce Z tu mamy Zetkę. No i więcej nie mamy. Dobra, następna. <clears throat> Co mi takie <clears throat> herbkowe wchodzi. Mamy S. Stok. Tu mamy S. Mysz. Zobaczcie, jak to tutaj trochę tych esek mamy. S, S, S. Tu <laughs> ktoś jest coś skupiony.
No, no, patrzę, patrzę.
Bardziej niż ja chyba. <laughs> Dobra, tu mamy Oslo, Osad, Osa. Bo ja szukam S, a tutaj wydra... A, tak, byłam już. A to ja zawsze na początku robię chyba, nie?
Mhm.
No.
No więcej jasnie widać.
Już nie mamy, tak. Następny mamy B. Tu nie mamy żadnego B. No tutaj teraz zaczniemy B, jakby było. Tu mamy B. Alba. Mhm.
No, teraz w tej większej.
Teraz ta większa krajobraz jest, tak?
Mhm.
No jeszcze jedno, dwa są.
No, blat. I tutaj doba. Dobra. Następne mamy R. Car. I to tyle. To zaczniemy tu R.
E, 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 E.
A, <laughs> przestraszyłam się aż. Weź jak nie krzyczy, ja się przestraszyłam. To miało być R.
No obie obok. Bo tu też jeszcze masz.
R, no dobrze.
No i tu jeszcze drugie.
No tak, a ja myślałam, że ty mówisz o... A może to ja chciałam właśnie. Tu się pomyliłam, no nie?
Mm. No, żeś się wstrzeliła znowu.
Boże, się przestraszyłam. Weź tak głośno nie. Eee, jeju.
A tu jeszcze R.
A tu jeszcze nie byłam.
Aha, okej, dobra.
Ja robiłam małą najpierw. Pierwsza była na... teraz maluszka. Mhm. Wiesz, że to się można pomylić.
No można, można.
No. Można się mylić. Tak, pomyliłam się i trudno, ale pamiętam, że to nie jest ta. Dobra, chyba nie mamy. Kolejne jedziemy, szybciutko jedziemy. Mamy co? P. Tu P nie mamy, zaczynamy wtedy już tu. Mm, ale chyba nie mam.
No też nie ma.
No nie ma, ja zaczynamy tu.
No to nie bardzo jest co zacząć.
No nie ma, niestety. Niestety nie ma. Tu mamy P. Ojeju, ojej.
No jeszcze jedno jest.
Ojeju, jeju. Jeszcze jedno P.
No, na górze.
Yy... Nie, nie, mnie rozpraszasz. Jezus. Gdzie to?
Tu.
Aha. Następne co mamy?
M.
M. Yy, tutaj nie mamy M. No to jedziemy tu. Tu M. Mhm, tu mamy. Ale nic się nie tworzy, kochani. Coś się dzieje. Nie mamy. I teraz szukamy tu. Myszka jest, tak? Mysz, tu mamy emulsję.
Mhm, tu też.
Tym, mit, kajmak.
I?
Co i?
I dobrze.
A, bo tu patrzałam.
Tak.
O, ale to się szuka, nie? Gdzie to, gdzie to ucieka?
No.
Tu mamy lew. No dobra, to to jedziemy tutaj. Mamy L, szukamy teraz.
Mhm. Emulsja. Tu mamy L. Lord albo Blat, jak to woli. Mhm, tu już tyle. Z drugiej mamy Oslo.
Jeszcze popatrzę, ale chyba masz rację.
No ja zawsze mam rację. <laughs> No tak. Nie zawsze. Dobrze, kolejna literka. A jeszcze na tej stronie jest.
Jeszcze z tej strony będzie coś.
Y. Y nie mamy w bonuskach. To jedziemy z tej strony. Tu mamy Y. Y, Y. O, chyba jeden Y był.
Na to wygląda.
Dobra, teraz z drugiej strony. Tu mamy. O, myszka jest. To czyli mamy pierwsze słowo. Dalej szukamy. Nie ma więcej?
No są. Przynajmniej dwa.
Dobra. Ale to się zakręciłam.
W jednej linii. No pokazałem ci.
Ale co ja szukam?
Y.
A i, i no ja M patrzałam, głupia. Tym, no. Boże, ja się zakręciłam. Aha, Y tu już też był. No to jedziemy dalej.
E, wyżej. A nie, dobra. Tutaj tym razem. Trochę przemieścili te literki.
I J. No, tak, to chyba tutaj już nie, co? Bo nie wiem.
No nie, nie.
J, bo ile w ogóle jest ich tutaj już? dziesięć?
osiemnaście powinno być. Znaczy dziewięć, dziewięć.
Aha, zobaczymy, czy to się zgadza.
Musi.
Szukamy J. No nie, ale tutaj może coś przesunęli, ale chyba nie. Literkę, wiesz. O, tu jest pierwsze słowo. Lej. Mhm. J, J. Czekaj, dobrze było tak.
Mhm. No tu chyba starczy.
No nie ma. Mhm. I nie ma.
E, e, a tu?
Aha, bo ja to dopiero... Jezus, jak to zakręcam. Co ja drapię? J. Tak, emulsja. No parę tu ich
Ale tu ich jest.
tu jest. Tylko czy wszystkie znalazłam?
No nie.
Jeszcze gdzie mamy?
Jedno.
A tutaj.
Eksplozja.
Mhm. Tu już byłam.
A, tu jeszcze było.
O, patrz.
Widzę.
Tak to jest, jak się dużo drapie, nie?
No.
Teraz mamy H. Y, tu nie mamy. Dobra, zaczynamy od tego mniejszy, od tej mniejszej krzyżóweczki. Tu mamy.
Tylko jedna. Szukam H. Muszę sobie to powtarzać. H.
No występuje.
H. H. U. Echo. Mucha. Dobra. Kolejne mamy U. Myślałam, że W. Tu mamy wzdun. To zaczynamy od tej małej. U, U, U. Tu jeszcze mamy U. Hm, tyle. Teraz tu mamy. Coś się mało tworzy. U, U, meduza.
No, coś nie bardzo chcą tu coś dać.
Mucha. No to tyle, tak?
Jeszcze tu.
A, emulsja właściwie tak. Jeszcze, żeby tak A było, fajnie by było. A mamy G. Tu G nie mamy. Togo. Togo, Togo. Tu też jest jeszcze G. Hmm.
I jeszcze jedna.
Mało. Jeszcze jedno G tutaj.
Tak.
Yy, tu, dobra. Koło lei. <laughs> Agata. Gera. Hmm, mało.
Jeszcze raz.
Jeszcze jedno?
Tak.
Ja się ciągle pytam jeszcze jedno. Normalnie wiesz, ja latam w, w kółko, nie z tymi oczoma, o, oczkami. Góra, dół, środek, góra, dół, środek i tak potem wiesz. Przeoczę, nie?
No.
A to jest u mnie normalne. Tu nie mamy nic. Dobra, tu mamy trochę i. Nie ma tu więcej. No nie. Bo widzę, że patrzysz jakby coś, no to to wtedy nie ma, bo nic nie mówi.
<laughs>
Mit. No to wszystkie, tak?
Tak.
Następne mamy D. Ale o, <laughs> drapie jednak ten. Dobrze by było mieć tutaj bonusik z Duna, nie?
No. Przydałby się.
No. Jedziemy tu, mam. Oj, coś tak muszę bokiem. D. Hmm. Nie mamy. Więcej teraz tu.
No, tu mamy meduzę.
No to A pewnie nie będzie, bo ono by tutaj...
Dajcie A. Ale by było fajnie. A. Mhm. D.
No to chyba tyle.
Właśnie widzę, że tu chyba nie ma.
No nie rzucają się w oczy.
Kurczę, ale tej tu...
No nie ma, nie ma.
A, nie, bo już tutaj była. Matka, kobieta.
No.
Obudź się. C. W oceanie mamy C.
No i w carze, ale to...
A. Mhm. Dobra, to tu jedziemy teraz C.
O, chyba jakieś słowo.
O, jest wyrazik, tak. Czyli tu mamy pierwszy.
Drugi.
Drugi?
Drugi, bo jeszcze mysz była.
A tu obok, faktycznie. No to to napisz, tutaj też zrobimy, tak? <laughs>
No dobrze, tak czy inaczej.
Czyli jest, jest drugie.
Na razie są dwa.
Tu mamy noc. Noc. Tu mamy echo. Dobra, jedziemy dalej. O kurczę, ona tak czasu pochłania, nie? Do drapania.
No.
Ale jest taka fajna, no. Jeszcze tylko dwie literki, kochani. Mamy K. Tu mamy stok. No, mogliby dać W albo N.
No tak to nic tu nie chcę.
Dobra, K szukamy. Ja tu się zapatrzyłam w te bonuski. Tu mamy K. Tu.
I chyba tyle po tej stronie.
Mhm. Tu mamy krajobraz. Tu jeszcze tak. O, tu jeszcze mamy. Bo E było, nie? Tak. Muszę tak to ładnie zrobić. Mhm. K, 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 tutaj. Jeszcze bym A chciała podrapać.
No.
<laughs> Wszystkie K, nie?
Mhm.
Jejku, kochani, ostatnia. O. <coughs> Czyli bonuska nie mamy. Oslo.
I to jest drugie słowo.
To jest drugie słowo. Mhm. Jedziemy dalej. Junior. Toga. Osa. <laughs> Geodezja, ale to aby było fajne.
No ale niestety chyba się już literki skończyły.
Krajobraz. Noc. No to tutaj widzę, jest nędza. Lord. No to tu dużo nic nie da, bo to jest tylko trzecie.
No jest czwarte te echo, ale to, to, to faktycznie masz rację, że nic nie da.
Aha, jeszcze to echo. Mhm. Czyli są cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Czy dziś jeszcze nie wydrapałam?
No nie.
Wydrapałam. Wszystko wydrapałam.
Tak. To
To co, kochani? Patrzymy na kontrolne. No i są różne. Jest C B.
C B. A co tutaj w bonusie chcieli dać?
A bonuśki, bonuśki co tu dają? No to daliby dwieście.
A? Tak, to oferują dobre kwoty, nie? Jakich nie, nie ma.
No i widzicie, kochani.
Cóż.
Maraton piąty zakończył się.
Się. Dokładnie.
<laughs> Także już niebawem maraton numer sześć.
Niebawem kolejna część. Sześć.
Szósty odcinek.
W którym wielką krzyżówką ja będę się zajmował.
Tak, to już będzie Mario. Także pozdrawiamy, kochani. Do następnego maratonika. Do...
Do następnego odcinka.
I następnego odcineczka. Pozdrawiamy Was, kochamy Was. Buziaczki wysyłamy. Pa, pa.
Pa!
Pa.